No cześć, kochani. Jak widzicie, jestem na stacji Białystok Wiadukt. To jest, patrzcie, jeden tor, to właśnie działający tylko na Warszawę. I tym torem jeżdżą dwa pociągi. Tam jest za mną wiadukt. Właśnie czekam na pociąg TLK Hańcza o relacji Suwałki, Białystok, Kraków Główny. Ten pociąg będzie jechał 17:45 tędy. Tylko nagram i od razu stąd idę, bo widzę, coś tam jeszcze na wiadukcie jest. Nie wiem, czy to pracownicy, czy co. A tam jest drugi tor, ale go nie ma. Bo to jest tak, ten tor nowy budują, a ten tor stary zlikwidują, dadzą tutaj nowy tor, postawią. No, wiecie, muszę poczekać na ten pociąg, bo dzisiaj miałem właśnie nagrać ten pociąg IC Nałkowska, ale nie zdążyłem. Bo akurat jak już wychodziłem z lasu, no to wiedziałem, że ten pociąg akurat jechał. No wiecie. Oczywiście pociągi Polregio czasami tędy jeżdżą, ale niektóre mają zastępczą komunikację autobusową. No, jakby ktoś się pytał, jakby robotnicy się pytał, co ja tu robię, powiem, że tylko przyszedłem nagrać pociągi, nic więcej. Dobra, kochani, będę kończył. Pa, do później.